Dzień dobry, to jest program Twarda Kanapa. Dzisiaj wyjątkowo w postaci zdalnej rozmowy z naszym gościem, którym jest pan Dariusz Piontkowski. Zapraszam serdecznie. Panie ministrze, dzień dobry. Witam w pewnym oddaleniu od nas, w pewnym oddaleniu od nas, ale mam nadzieję, że wszyscy, że wszystko to, co pan mówi, będzie słyszalne i widzialne. To, co ja mówię, też będzie słyszalne i widzialne. Rozmawiam z panem, bo jest pan wiceministrem edukacji, czyli osobą odpowiedzialną za to, co dzieje się, w pewnym sensie za to, co dzieje się w szkołach naszych. A szkoły, jak wiadomo, od marca praktycznie nie pracują w formie normalnej, tylko w formie zdalnej. I tak będzie gdzieś do połowy stycznia. Jak pan sądzi, czy to ta nienormalna sytuacja odbije się mocno na sytuacji uczniów, bo o tym przede wszystkim mówimy?
Przede wszystkim trzeba przypomnieć, że decyzja o tym, aby odejść od nauczania stacjonarnego, a przejść na kształcenie na odległość, nie wynikała tylko i wyłącznie z decyzji rządu, ale była wynikiem epidemii, która się pojawiła nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Większość państw w Europie i świecie również odeszła od kształcenia stacjonarnego i przeszła na kształcenie na odległość ze względu na zdrowie, bezpieczeństwo, a nawet życie uczniów, ich rodzin oraz nauczycieli i innych pracowników szkoły. Z tych informacji, które mamy, teraz drugi okres przejścia na kształcenie na odległość wydaje się już lepiej zorganizowany. Nauczyciele mają już doświadczenia z tej pierwszej wiosennej sesji wiosennego okresu, są lepiej przygotowani i metodycznie, i mentalnie, i sprzętowo, jak rozumiem. Duża część tego sprzętu trafiła z zakupów rządowych do szkół. Te komputery, laptopy mogą być wypożyczane uczniom i nauczycielom, jeżeli mają problemy ze sprzętem. Od kilku lat rząd również duże pieniądze wyasygnował na podłączenie szkół do szybkiego internetu. W tej chwili większość szkół w Polsce ma już podpisane umowy w ramach ogólnopolskiej sieci edukacyjnej, która pozwala na dziesięcioletnie dostarczanie internetu powyżej stu megabajtów na sekundę. Mimo jednak tych pozytywnych różnic widzimy też i pewne mankamenty, niedoskonałości tej formy nauczania. Wiemy, że nadal część uczniów nie chce lub nie może połączyć się ze swymi nauczycielami. Czasami wynika to z braku sprzętowych, a czasami po prostu z braku dyscypliny uczniów, bo tu nauczyciel może zdecydowanie słabiej oddziaływać na swoich podopiecznych. Jednak ten bezpośredni kontakt w sali powoduje, że nauczyciel ma większe możliwości oddziaływania na to, jak zachowuje się uczeń.
Psychologowie wyraźnie podkreślają, że taki długotrwały brak kontaktu z rówieśnikami, osamotnienie powodują też negatywne stany psychologiczne. No i plus ten trudny do ogarnięcia czas samodzielnej nauki w domu może powodować, że efekty nauczania też będą mniejsze. I między
Tak, ale przerwę panu na chwilkę, bo chcę, chcę jakby dopytać jeszcze o te sprawy, które nas tutaj w tym w regionie y, szczególnie dotyczą. To znaczy, ja znamy przypadki takie, że na przykład w gminie Michałowo y, uczniowie nie mogą się połączyć y, z, zdalnie z nauczycielem, bo po prostu nie ma internetu, nie ma zasięgu w tym miejscu. Uczniowie jadą, czy gmina zapewnia im transport do szkoły i przychodzą do szkolnej świetlicy po to, żeby odbyć lekcję z przebywającym, no powiedzmy, kilka pomieszczeń dalej nauczycielem. To nie jest sytuacja normalna. Czy można coś zrobić, albo co rząd w tej chwili może zrobić szybko, żeby te, to wykluczenie cyfrowe zlikwidować tutaj na tych naszych terenach podlaskich?
Trzeba pamiętać, że nie wszystkie zadania należą do rządu, ale tak jak wspomniałem, rząd od kilku lat realizuje ten program ogólnopolskiej sieci edukacyjnej, czyli podłączania szkół do szybkiego internetu. Natomiast sieć już ta kablowa, światłowodowa jest tak naprawdę prowadzona przez operatorów rynkowych. Doszło do prywatyzacji, przypomnę, w latach dziewięćdziesiątych Telekomunikacji Polskiej, czyli polskiego operatora telefonii i w ten sposób oddaliśmy też w ręce prywatnych, często niepolskich firm, tę całą infrastrukturę techniczną. Z tego, co jednak wiem, także i samorząd podlaski prowadził swego czasu mocno zaawansowane prace, wydał na to co najmniej kilkadziesiąt milionów złotych z programów unijnych, aby stworzyć sieć szerokopasmową. Stąd pytanie dzisiaj, czy także poszczególne samorządy nie mogłyby pomóc w dostarczaniu tej ostatniej mili do tych.
Tak, w gruncie rzeczy samorządy powinny pomóc. O P, O, O P, O.
Wydaje się to oczywiste, tym bardziej, że wyposażenie szkół także w sprzęt komputerowy zgodnie z ustawą jest zadaniem własnym samorządu. I wszystkie dodatkowe programy, które prowadził rząd w ostatnim czasie, Zdalna Szkoła, Zdalna Szkoła Plus, w ramach których to dwóch programów wydaliśmy prawie czterysta milionów złotych dodatkowo na zakup sprzętu, to są tylko i wyłącznie dodatkowe środki wyasygnowane przez rząd.
Ale przyzna pan, że jednak
Jak rozumiem, część przynajmniej samorządów również podobnych zakupów dokonała.
przyzna pan, że uczniowie jednak cierpią, czy tracą pewien, pewien, pewną, pewien, tracą czas. No, Jakby trudno powiedzieć teraz, uczniowie nie muszą się zastanawiać nad tym, kto, z jakiego powodu i, i kto zawinił, że, że
Ale ja to rozumiem, ale próbujemy wytłumaczyć naszym widzom, słuchaczom, skąd się to bierze. Mówiłem o tych działaniach rządu, które miały pomóc w tej trudnej sytuacji. Przecież nikt jeszcze rok temu nie zakładał, że wybuchnie epidemia w Polsce, w Europie i na świecie.
tak.
My mówimy o tym, jak reagujemy na to, co się pojawiło. Stąd wielomilionowe dotacje z budżetu dla samorządów, aby mogły zakupić sprzęt. Wystarczyło tylko się zgłosić. To kilku lat, od kilku lat już realizowany program podłączania szkół do szybkiego internetu, a także taka ogólnopolska platforma edukacyjna znajdująca się pod, pod adresem e podręczniki kropka p l, na którym jest wiele tysięcy materiałów edukacyjnych, które pomagają w prowadzeniu zdalnych lekcji. To także poradnik wydany przez ministerstwo, jak prowadzić nauczanie na odległość. To wszystko są plus wytyczne i rozporządzenia, które mówią, jak można to robić. I to są te działania, które rząd mógł i podejmuje. Podobne są zresztą działania prowadzone przez inne państwa europejskie.
Tak, to nie kwestionujemy tego. Nie kwestionujemy tego, że potrzeba.
Jeśli chodzi o to, o tych uczniów, którzy z powodu braku dostępu do internetu muszą przyjeżdżać do szkoły, to my stworzyliśmy właśnie warunki prawne, które dostrzegły te osoby, bo tu znowu jest to zadanie samorządu, zadbanie o tych uczniów, którzy z różnych powodów nie realizują obowiązku szkolnego. Ponieważ były te sygnały wiosną, tym razem postanowiliśmy wprowadzić przepis, że mimo epidemii, jeżeli uczeń bądź nauczyciel nie ma warunków w domu, aby prowadzić nauczanie na odległość bądź z niego korzystać, wówczas dyrektor szkoły zobowiązany jest mu stworzyć takie warunki w szkole. I wspomniał pan o jednej z gmin i cieszę się, że dyrektorzy z tego korzystają, bo dzięki temu nie mamy uczniów, którzy są wykluczeni z tej edukacji zdalnej.
Tak, i to, tak, i to dokładnie właśnie to powiedziałem. Oczywiście, jak, mówi, jak mówiłem wcześniej, uczniowie nie muszą wiedzieć, kto zawinił, natomiast wiadomo, że gmina pomaga. I tutaj to był dobry przykład w momencie, kiedy jest niebezpieczeństwo tego wykluczenia, że gmina zorganizowała taki dojazd. A jeżeli chodzi o nauczycieli, nauczyciele od marca praktycznie musze, musieli się nauczyć czegoś zupełnie nowego, nowego sposobu pracy z uczniami. Sądzi pan, że to, to, te doświadczenia, których nabyli w ciągu tego czasu, jeszcze im się przydadzą? Czy one będą przydatne do końca pandemii, czy też może szkoła zmieni się w taki sposób, że można będzie wykorzystać to, te doświadczenia, umiejętności nauczycieli, które, które nabyli teraz w dalszej edukacji, już, kiedy już pandemii nie będzie.
Ministerstwo Edukacji sfinansowało ze środków unijnych dwa duże programy, łącznie na ponad sto milionów złotych, które mają pozwolić nauczycielom nabyć jeszcze lepsze umiejętności w pracy na odległość. Jest to także zadanie własne samorządów, bo większość ośrodków metodycznych dziś jest w dyspozycji bądź powiatów, bądź województw. I tu, jak wiem, podobne szkolenia już się odbywały. I wydaje mi się, że duża część tych umiejętności przyda się także już po powrocie do nauczania stacjonarnego. Chociażby wykorzystanie różnego rodzaju materiałów elektronicznych na pewno urozmaici, wzbogaci taką lekcję tradycyjną. Nauczyciel nie wszystko przecież musi opowiadać. Wystarczy, że przygotuje jakiś materiał filmowy, graficzny, który pokaże na lekcji tak, aby uatrakcyjnić swój wywiad, przepraszam, swój wykład, rozmowę z uczniami. Może komunikować się z uczniami na odległość za pomocą środków elektronicznych, chociażby zadać pracę domową, czy otrzymać od nich pracę domową. Na, na pewno będzie to też atrakcyjna forma prowadzenia zajęć, natomiast wydaje mi się, że jednak ten tradycyjny sposób bezpośredniego kontaktu nauczyciela z uczniem nawet najlepsze środki komunikacji elektronicznej nie zastąpią.
No tak, do tego wrócimy.
Jednak bezpośredni kontakt człowieka z człowiekiem jest nam bardzo potrzebny.
Na, na szczęście miejmy nadzieję, że wrócimy do tego bezpośredniego kontaktu nauczyciela i ucznia, bo to, bo to nie tylko, nie, nie tylko przecież chodzi o przekazywanie wiedzy, bo szkoła przecież spełnia też funkcję wychowawczą, a w tym wypadku ta funkcja od, od marca praktycznie nie istnieje, bo trudno, żeby nauczyciele, pokonawszy już wreszcie problem techniczny, jeszcze zajmowali się wychowywaniem uczniów. I jak naprawić tę szkodę?
No jest to w każdym razie mocno utrudnione, no i trzeba pamiętać o tych kontaktach rówieśniczych. Uczniowie także potrzebują kontaktu z kolegami i koleżankami.
Tak, ale jak naprawić tę szkodę, w cudzysłowie, albo i nie w cudzysłowie, polegającą na braku działań wychowawczych szkoły przez ten rok zapewne, bo to tak sądzę, że skończy się na tym roku, a może jeszcze później. Czy to się da naprawić?
Miejmy nadzieję, że od połowy stycznia, tak jak pan wspomniał, stopniowo uczniowie będą mogli wracać do nauki stacjonarnej. Najpierw przede wszystkim dzieci najmłodsze, bo one mają najwięcej problemów z realizacją tego kształcenia na odległość. Potem maturzyści, ósmoklasiści i stopniowo także i pozostałe klasy, pozostałe roczniki. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że szkoła wspomaga rodzinę w wychowaniu, a nie zastępuje. Jak rozumiem, dziś więc więcej obowiązków jest nałożonych niestety na rodziców.
Tak, oczywiście.
Zresztą takie sygnały do nas docierają, że rodzice, zwłaszcza tych młodszych dzieci, w większym stopniu angażują się w przyswajaniu wiedzy przez ich pociechy. Ale trzeba pamiętać też, że nie powinni ich zastępować, bo mam wrażenie, że część rodziców stara się być, stara, stara się wyręczyć dzieci zamiast im pomóc.
No ale taka pomoc techniczna na pewno jest im potrzebna. I tu w wychowaniu dzieci rola rodziców jest dominująca. Zresztą w polskim prawie wyraźnie jest zapisane, że to rodzice mają pierwszeństwo w wychowaniu dzieci, a szkoła musi dopasować się chociażby do światopoglądu rodziców i wychowywać ich w takim duchu, jak rodzice sobie życzą.
A teraz widzimy to, o czym pan minister mówił, czyli o tej kontakcie rodziców jakby trochę bliższym i na, na innym polu jakby z dziećmi, ale przecież przed nami są ferie. Ferie we, we wszystkich szkołach w tym samym terminie, a te ferie w warunkach pandemii oznaczają, że dzieci będą w domu prawdopodobnie, a więc ta opieka rodziców no, będzie przez cały czas, rodzic musi być z dziećmi. To jest, czy to jest dobre rozwiązanie, czy to jest jedyne możliwe rozwiązanie?
No ale jakie mieliśmy alternatywy? Trzeba pamiętać, że podobne rozwiązania jak w Polsce zastosowano w wielu innych krajach europejskich. W tej chwili polski rząd wyraźnie mówi o tym, że najważniejsze jest zdrowie i życie wręcz naszych obywateli, tych zwłaszcza, którzy mogą być zagrożeni ciężkim przebiegiem choroby. I to warunkuje pozostałe działania. Z tego względu zgodziliśmy się na pewne ograniczenia w życiu społecznym, w życiu gospodarczym, ale i także w tym życiu szkolnym. Ten brak dużych grup, które ze sobą się kontaktują, stanowi jedno z, ze skuteczniejszych metod na powstrzymywanie i ograniczenie epidemii. I stąd takie decyzje, aby skomasować ferie, które dotąd chyba przez sześć tygodni łącznie się odbywały w różnym czasie, w różnych województwach, bo specjaliści doradzający rządowi, ministrowi zdrowia uznali, że takie ferie, które by pozwoliły, aby ogromna część młodych ludzi wraz z rodzicami wyjechała na przykład na narty, mogły doprowadzić do kolejnej duży, do kolejnego dużego wzrostu zachorowań. A szczepionka jeszcze wtedy raczej nie obejmie większości naszego społeczeństwa, będą to raczej początki szczepień i stąd takie ograniczenia. Pozwoliliśmy natomiast na organizowanie półkolonii. W tej chwili jesteśmy na ostatnim etapie konsultowania wytycznych, jak zorganizować takie półkolonie w szkołach i to przynajmniej pomoże w opiece, w wychowaniu tych najmłodszych uczniów z klas jeden cztery.
Widzi pan, to, to jest tak, że w ostatnim czasie nasiliły się dosyć mocno pretensje, zastrzeżenia samorządów, szczególnie samorządów dużych miast, do rządu w związku z subwencją oświatową. Czy pan ocenia, że ta subwencja oświatowa jest odpowiednia, którą przekazuje rząd do samorządów właśnie na cele oświatowe?
Trzeba pamiętać, że subwencja oświatowa jest tylko jednym z wielu elementów, które rząd przekazuje do budżetu samorządów. Nie można skupić się tylko i wyłącznie na tym jednym elemencie. Dzięki działaniom rządu, uszczelnieniu systemu podatkowego, wzrostowi potencjału gospodarczego, samorządy mają dużo większe wpływy z działalności gospodarczej, z dochodów osobistych, czyli z podatków C I T i P I T. Samorządy uczestniczą w podziale z dochodów, które wpływają do budżetu państwa z tych dwóch podatków. To także dodatkowe środki wydatkowane chociażby na Fundusz Dróg Samorządowych, kilka milionów złotych, czy Fundusz Inwestycji Lokalnych, który jest w tej chwili rozdysponowywany pomiędzy samorządy. To są więc duże dodatkowe pieniądze. Natomiast subwencja co roku wzrasta. W roku dwa tysiące dwudziestym to są prawie dodatkowe trzy miliardy złotych, które wpłynęły w ramach subwencji oświatowej. W kolejnym roku będą to znowu kolejne dwa i pół miliarda złotych dodatkowo. Natomiast jak rozumiem, każdy chciałby, aby ich dochody były jak największe. Najlepiej, żeby to pochodziły pieniądze z innej kieszeni i wtedy samorząd mógłby wydać z budżetu te pieniądze na jakieś inne działania, czy to społeczne, czy inwestycyjne. Trzeba pamiętać, że edukacja, oświata, także ta samorządowa, finansowana jest nie tylko i wyłącznie z subwencji oświatowej, ale także z dochodów własnych samorządów.
Rozumiem. To teraz już, żeby zakończyć jakby ten temat, chcę zapytać pana ministra, bo ma pan wiedzę znacznie większą niż, niż my. Czy ten termin połowa stycznia to jest realny termin powrotu dzieci do szkoły? Rozumiem, że tu, trudno jakby jednoznacznie powiedzieć, bo nie wiadomo, jak rozwinie się ta epidemia, a przed nami być może jeszcze trzeci etap epidemii, bo przecież przygotowujemy się też do tego. To jeżeli nie styczeń, to do końca roku uda się coś zrobić, żeby uczniowie zobaczyli swoich nauczycieli?
Duża część tych działań, które prowadzimy, temu jest podporządkowana. Wprowadzenie szczepionki, szczepionki i wyszczepienie większości dorosłych obywateli w Polsce powinno doprowadzić do tego, że będzie można spokojnie wrócić do normalnego życia we wszystkich dziedzinach, także i w edukacji. Zdajemy sobie sprawę, że najbardziej potrzebują kontaktu z nauczycielem dzieci najmłodsze, stąd na pewno w pierwszej kolejności będziemy proponowali, aby uczniowie klas jeden trzy mogli już po feriach wrócić do szkoły. Natomiast tak jak pan mówił, będzie to zależało od sytuacji.
Mieliśmy chyba jakieś zakłócenia chwilowe, ale ja właściwie wyczerpałem ten, ten, te, te tematy, ten zakres tematów, o których chciałem rozmawiać z panem ministrem. Dziękuję uprzejmie panu ministrowi za tę rozmowę i poświęcenie czasu, a państwu również dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym programie, mam nadzieję już w rzeczywistych, normalnych warunkach.
Partnerem programu jest firma Krymar, zajmująca się regeneracją turbosprężarek i filtrów D P F.